Masakra. Żona mnie budzi tak wcześnie. To nawet widno, to nic nie widać. Się odbija po prostu. <laughs> Jak od lustra. No gdzie mnie ta żona wyprowadza? No na dworzec, no. No żona, no, która to godzina jest? Gdzie ty zapierdzielasz, no?
Spokojnie, równo 5:58.
O Boże. <laughs> Równa co?
5:58.
A to nie są moje godziny życia w ogóle. Gdzie idziesz, no? Powiesz w pociągu? Zaraz nam pociąg ucieknie, no strzałka szybciej, no. <laughs> Zapierdzielaj, szybko. Chyba nie? O, jaka silna otwiera. Pa, misiu. Już idę. Jest, zdążyliśmy. Minutę przed czasem. Żona wymyśliła, że jedziemy po kolejnego Forda. Tym razem, żeby z niego kilka części zabrać. Ale kupujemy cały samochód. Jesteśmy we Wrocku. Kasia, jedziemy? Cukiereczek.
Jak byłam dzieckiem, to ja uwielbiałam.
Tradycyjnie jedzonko. Kasia czeka na swojego fishburgera. Chcesz nagrać coś do vloga? Miałaś opowiedzieć historię, dlaczego jedziemy w ogóle po tego Forda?
C.
Co?
C.
Co chcesz?
Nie rób mi zbliżeń na twarz, bo się pokłócimy.
Gdy żona się nudzi. Mamy kolejną przesiadkę. Już ostatnią na szczęście. Moja żona jak zwykle wpadła na genialny pomysł. Zbudziła mnie rano i chodź, jedziemy. Ja gdzie? Po Forda. Ja po co? Bo ma skóry, bo ma coś tam, bo ma rozpórkę kielichów, bo ma spoiler i sobie poprzekładamy te części. No to jedziemy, bo jest to okazja dosyć tanio nabyć takiego Forda sprawnego. Powymieniamy sobie po prostu te rzeczy, które ciężko nam gdzieś dostać. No auto zostanie dalej sprawne i albo się nim zajmiemy i zostanie u nas, albo się go sprzeda kiedyś.
Ale szukamy podłokietnika.
A nagrywam żonę, bo coś tam chcę powiedzieć.
Podłokietnika.
Aha, tak.
Szukam podłokietnika. Czy ktoś się nade mną zlituje i mi sprzeda?
Powtórzę, jakby nie było słychać, Kasia szuka podłokietnika i czy ktoś się nad nią zlituje.
Tak, bo nikt mi nie chce sprzedać podłokietnika.
Bo nikt nie chce jej sprzedać. No niestety w tym Probe, co kupujemy, podłokietnika nie ma.
Nie nagrywaj mnie, bo wyglądam jak dziecko.
Dlaczego? No, o jaka dziewczynka, zobaczcie, budki! Jaka bluza dziecięca, Boże! Patrzcie. Kartonik.
Właśnie pod takim będziemy spać, jak będziemy kupować ciągle Probe.
To są części, które zabieramy razem z tym autkiem. Jak myślicie, czy to się zmieści do bagażnika? Do tego bagażnika.
Drugie dać.
Jedne drzwi. Są skórki, trochę popękane. I z tego chyba powstanie kolejny film. Postaramy się jakoś zregenerować. Słuchajcie, jesteśmy nienormalni. Mamy z tyłu w bagażniku i na tylnych siedzeniach karoserię od innego Probe.
Od zielonego mamy bardzo dużo części.
Od zielonego.
Dzięki za części.
No, chłopak, który nas sprzedawał, kurczę, mega fajnie było się spotkać i mega fajnie było kupić ten samochód. Mam nadzieję, że dojedziemy. Ale czy wy słyszycie, jak to wszystko cholernie trzeszczy?
Jedziemy. Mam nadzieję, że dojedziemy i że to się dobrze skończy dla nas. Tak wygląda nasz zakup. Nie wygląda na pierwszy rzut zachęcająco, ale zobaczcie. Felgi ma spoko. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która jest fajna, to do Kasi samochodu prawdopodobnie pójdą. To skóry od niego. Są troszeczkę do zrobienia, ale są spoko. Niestety, ale sobie kostkę zwichnąłem, niosąc szyberdach. Nie widać może już tak, ale bardzo boli mnie. No trudno, czego się nie robi dla żony. Chciała skóry, to będzie miała skóry. Patrzcie tutaj, ile części jest. Masakra, cały bagażnik jest części. Naprawdę mamy sporo części. O, tutaj nawet ten przełącznik od szyberdachu jest, szyberdach, lampy z ramkami, sobie te ramki do swojego dam, bo są fajne, niepognite. Więc tak, że tak powiem, ten samochód nawet spoko wygląda na nagraniu. Ogólnie chyba go sobie zostawimy i może za jakiś czas będzie zrobiony. Na początku doprowadzamy nasze do ładu całkowitego, bo nasze są w bardzo fajnym stanie. Tylko wiadomo, zawsze coś można polepszyć. Ja na przykład nie mam halogenów, więc sobie halogeny stąd zabiorę. A ten samochód będzie czekał troszeczkę na lepsze czasy. Żona się posiłkuje. Smacznego, kochanie.
Dziękuję.
No ja też jem, chyba słychać. Albo to z bólu tak wyje przez tą kostkę.
Michał, tu jest pająk.
O Boże! No! Steropian bardzo nam tutaj przeszkadza w jeździe. Kasia będzie wyciągać, w sensie ja jej pomogę zaraz, bo standardowo musi <laughs> trzymać bagażnik na czole.
Trzeba kupić szyby.
Patrzcie, żona musi mnie ratować zimnym tym psikaczem. Jeszcze, jeszcze.
Ostatnio tak psikaliśmy kokpit.
Tak, ostatnio tak kokpit psikaliśmy, teraz mi nogę. A jak boli, o, to, ale dojedziemy. Musimy dojechać. Jedziemy autostradą. Na razie spokojnie, stóweczką, nie będę raczej przekraczał prędkości, bo niepewny troszeczkę samochód, ale jedzie spoko.
Yeah.
Swing twice, I'm a ruthless nigga. I'ma act so damn slow for a nigga. I'ma fuck a bitch and never see.
Teraz dałem poprowadzić trochę żonie, bo mnie noga boli. No, takie odcineczki sobie będzie tutaj robić. Całej drogi wiadomo, że nie, ale takie odcinki. Kasia, zwolnij, no! Taka sytuacja, że sprzęgło nam całkowicie w podłogę wpada. W ten sposób, że teraz się to pogorszyło, bo na początku jeszcze odskakiwało, a teraz o, ja tutaj nogą go wygrzebuję, dobra, jest u góry. Przed chwilą nie mogliśmy ruszyć, bo nie dało się sprzęgła wcisnąć, bo się tak zawiesiło, że wpadło pod wykładzinkę tam i nie było nigdzie go, Kasia szukała tego nogą, jaka historia, ja pierdzielę. I staliśmy na awaryjnych, kurczę, korek zrobiliśmy, bo nie mogliśmy ruszyć. No, tak. Niestety nie ma szans, nie możemy ruszyć. Lecę na stację benzynową po jakieś klucze, bo tutaj poprzedni właściciel powiedział, że może sprzęgło się zapowietrzyło. Zobaczymy to, spróbuję to ogarnąć. Już jest ciemno całkowicie, biedna żona. Mam narzędzia, coś spróbuję jeszcze ulepić, jak nie to laweta, no trudno. Kupiłem płyn hamulcowy, doleję, bo jest na minimum, spróbuję jeszcze raz odpowietrzyć, chociaż no kiepsko to idzie. Ale zobaczymy, już Kasia trochę załamana, bo to już jest, patrzcie jaka to już jest pora. A my jesteśmy w środku Polski, jeszcze mamy 200 chyba 16, coś takiego kilometrów do domu. I chyba tym samochodem, w sensie myślę, że na 90% tym samochodem już nie dojedziemy. Trzeba będzie wzywać lawetę. A no niestety sprzęgło jest całkowicie martwe. Laweta najbliższa z samego rana, czyli chyba dzisiaj nocujemy tutaj. Jeżeli chodzi o właściciela, to mega dzięki, bo tak naprawdę zasponsorował nam teraz lawetę. No to też złośliwość rzeczy martwych, bo 100 km nim zrobiliśmy bez żadnego problemu, a jednak coś odmówiło posłuszeństwa z tym sprzęgłem i tyle. A poprzedni właściciel zrobił nam przelew na lawetę i naprawdę w porządku facet. Kurczę, udało się załatwić w końcu lawetę. No samochód to normalnie ma odpalony silnik. Ciśnienia brak, ale to czujnik zwalony. Benzyn zatankowaliśmy i nigdzie nie pojedziemy.
150 zł. No 150 zł.
Za 150 zł benzyny, ale nie pojedziemy nigdzie tym samochodem. Już, przynajmniej dzisiaj. A sprzęgło, tutaj jest pedał sprzęgła. Lata po prostu luźno i to nie da się zmieniać biegów, nic. Próbowałem odpowietrzyć, nic. Muszę teraz iść jeszcze kluczyk oddać tam na stację. No i troszeczkę tutaj poczekamy na tą lawetę.
Idę odnieść kluczyk na stację. Jakby kiedyś ten pan, co mi pożyczył ten kluczyk, oglądał, to bardzo dziękuję. Moja żona coś jeszcze dopowie.
Zimno mi.
Zimno, no lecimy na stację.
Zimno!
<laughs> Jaka fajna, jaki smerfetka, jaka jejku. Nie chcę słuchać twoich kłamstw, abonent niedostępny. Czymś się trzeba posilić w tych ciężkich godzinach oczekiwania. Na osłodę. Muszę wypłacić pieniążki na lawetę niestety. Jesteśmy już pod chatą. Nie wiem nawet, która jest to godzina, chyba 4 nad ranem. O ja, łóżko, jak mi się spać chce. Ale muszę opowiedzieć jeszcze historyjkę. <laughs> Jak jechaliśmy lawetą, to kierowca dostrzegł postać, słuchajcie, postać w srebrnym garniturze, jasną, bladą jak trup po prostu. My z Kasią tego nie widzieliśmy, ale on mówi, że na pewno tam była, jeszcze stała z rękoma rozłożonymi i nie było tam żadnego samochodu, nic. Ja nie wiem, czy to jakiś duch, czy co, ale powiem wam, że wszystkim nam ciarki przeszły i trzymały nas przez pół godziny następne. Nawet teraz, jak o tym myślę, to ciarki mam, nie? No pewnie jakiś zbłąkany człowiek, ale kurczę. <laughs> Z tego, co ten, co mówi, to wyglądał jak duch jakiś, nie? Dobra, trzeba kłaść się do wyra i spać. Dobra, dzięki. Jakoś przeżyliśmy ten dzień.